Dzień dobry, nazywam się Salim Aleksander Darwisz i mam przyjemność zaprosić Państwa na prezentację luksusowej nieruchomości na Gołąbkach. Moimi Państwa gośćmi są Magdalena Sierputowska i Agnieszka Szymańska-Kujawa, które opowiedzą o szczegółach tego miejsca. Gorąco zapraszam na wspólny spacer po tej nieruchomości.
Cześć Magda.
Cześć Agnieszka. Zaprosiłam Cię tutaj dzisiaj, żeby troszeczkę odczarować Ursus.
A właściwie willową enklawę, jaką są Gołąbki.
Dokładnie. Znajdujemy się w takiej wydzielonej części Ursusa z zabudową willową, bardzo fajną, cichą okolicą, którą naprawdę każdy klient powinien poznać.
Warto też podkreślić rozbudowaną infrastrukturę, jaką posiadają Gołąbki dla rodzin z małymi dziećmi, dla ludzi czynnie uprawiających sport.
Dokładnie tak. W okolicy w niedawnym czasie powstało wiele parków. Warto wspomnieć o ekoparku, który jest pierwszym takim parkiem w Polsce, ale też zaplecze przeróżnych galerii, trampolin, lodowisk dla dzieci. Dodatkowo Górka Szczęśliwicka, która jest naprawdę w bliskiej odległości, z najlepszymi klubami narciarskimi w Polsce.
Magda, a jak z dojazdem do najbardziej newralgicznych punktów Warszawy, typu Domaniewska, Ursynów, Wilanów?
Dobrze, Agnieszka, że o to pytasz, bo jesteśmy raptem 2 km od węzła Konotopa. Jest to idealna baza wypadowa w zasadzie w każdym kierunku Polski, nie tylko Warszawy, ale mamy krzyżówkę A2, S8, w zasadzie też S7, także naprawdę w każdym kierunku Warszawy możemy pojechać bez stania w korkach.
Magda, działka wydaje się bardzo duża, przestronna. Jaka jest jej powierzchnia?
Działka ma ponad 1600 m2. Dzięki licznym nasadzeniom daje też poczucie prywatności. Po prawej stronie jest jeszcze druga o identycznej powierzchni do dokupienia, więc dla miłośników wielkich przestrzeni jest jeszcze taka dodatkowa opcja.
No, za taką powierzchnię w innej dzielnicy Warszawy typu Wilanów, Mokotów trzeba byłoby zapłacić podwójną cenę.
Zdecydowanie. Jesteśmy teraz na piętrze, które składa się z 4 pokoi i 2 łazienek. Powiedz, Agnieszka, jakie jest Twoje pierwsze wrażenie?
Przede wszystkim jestem zauroczona ilością przestrzeni w tym domu. To jest ewidentnie dom dla ludzi światłolubnych.
Masz rację, oprócz tych wszystkich okien są jeszcze dodatkowo drzwi tarasowe całkowicie przeszklone.
No ja naliczyłam 3 tarasy, każdy z innej strony budynku.
Wśród 4 pokoi jeden zasługuje na szczególną uwagę. Dziś pełni funkcję pracowni artystycznej, natomiast jest on do dowolnej aranżacji.
No ja sobie wyobrażam tutaj również gabinet, bibliotekę, a nawet sypialnię.
Jeśli komuś brakuje przestrzeni w tym ponad 300-metrowym domu, to został jeszcze stworzony dodatkowy projekt zagospodarowania przestrzeni nad garażem.
Jest to dodatkowe mieszkanie o powierzchni 60 metrów z niezależnym wejściem.
Jesteśmy w sercu tej nieruchomości. Co według Ciebie zasługuje na szczególną uwagę?
Według mnie najbardziej imponujące są przeszklenia całej ściany salonu.
Wiesz, Agnieszka, na co ja bym jeszcze chciała zwrócić Twoją uwagę? Na użyte w wysokiej jakości materiały, na naturalne, egzotyczne drewno, na naturalny indyjski kamień, na to, z jaką właśnie dbałością o detale i jaką spójność zachowujemy między piętrem i parterem.
A wiesz, co mi się jeszcze podoba najbardziej w tym salonie? To, że jest duża łatwość adaptacji go do własnych potrzeb. Wyburzając jedną ściankę działową, otrzymujemy bardzo dużą powierzchnię, która powoduje, że czujemy się w takim salonie jeszcze bardziej swobodnie.
Agnieszka, podsumowując, obejrzałyśmy dzisiaj piękny, ponad 300-metrowy dom o ponadczasowej bryle na pięknej, przestronnej działce.
W tym domu mamy 4 pokoje, 2 łazienki, toaletę, salon i kuchnię z częścią jadalnianą.
Na koniec warto wspomnieć o tym, że dom jest w pełni podpiwniczony, jest do dowolnej aranżacji to podpiwniczenie. Jeśli Państwo chcieliby poznać więcej szczegółów albo obejrzeć dom na żywo, to serdecznie zapraszamy do kontaktu.